Siemanko, z tej strony KubaIng, a dzisiaj ze mną jest.
mister People, siemanko.
I ThePolishLion.
Jesteśmy na serwerze hardkore i idziemy w podróż. Tak, idziemy w podróż. Idziemy.
Du, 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 du. U, jakieś gówno.
Tak. Dobra, gdzie idziemy? Teraz musimy iść tam, nie? Idziemy prosto.
Dobra, próba, prowadź, my idziemy za tobą.
Idziemy. Idziemy. Idziemy.
To tu płoty ktoś postawił.
Coś z tego. Chyba tutaj zrobimy gildię, bo już mi się nudzi. I tak będzie za trzy dni.
No to może za trzy dni dopiero zaczniemy robić gildię, no. Bo itemków w ogóle nie będzie. To jakiś dirt house.
Biegniecie?
No.
<clears throat> Mam dzisiaj kaszel, Boże. <clears throat>
I zatrzymajcie się na chwilę.
Co?
Kuba.
Co? Wiem.
Przeczytaj na tym. Cy. <laughs> Lol.
Dobra, idziemy.
Ej, Kuba, przeczytałeś czy wy, ty, ty, ty.
Tam coś jest, tam coś jest, tam coś jest. Domek.
Ej, słyszałeś, Kuba, czy wrzucisz to na YouTube?
Nie. Nie.
Czemu? Fajnie byłoby. Jakiś domek, ktoś się zrobił te tutaj, no.
Gdzie? O, już szyba. O, mam dwie szyby. Hehe.
O, drzwi się przydadzą.
Ja muszę na chwilę Nodusa włączyć i zobaczyć, tam nie ma jakichś skrzynek. Tam.
Może.
Ej, i jest crafting table, skrzynki nie ma. Już ktoś ograbił.
Dobra, idziemy.
Czekaj, wyjdę z dołu. Tutaj na dole mam. O, czekajcie. O, Kuba M G. Tam się coś pali.
Do...
Świeci, no.
Dobrze, idziemy.
Ej, czekajcie, jeszcze coś wsunę. Pork czopka, czopka se wsunę.
Już.
Idę za wami, czopki. Skeleton. Fuck you, biczka!
O Jezus. My już jesteśmy bardzo daleko.
Ej, lol, miałem laga i nie wiem, gdzie jesteś. Widzę tylko ThePolishLion. Ale dobra, już was widzę.
Tam coś też coś jest.
Ktoś zrobił Uważaj, creeper.
Będek.
Dobra, gdzie rob...
Uważaj, creeper.
Epic fail.
Oko kamta Epic Fail. Gdzie robimy gildię? Chyba tutaj, co? Jak myślisz, jak myślicie?
Tutaj w tej skale można zrobić. Fajnie wyglądałoby to.
Ale może to będzie pierwszy odcinek, to zrobimy zaraz drugi, co?
No.
Dobrze, to będziemy już kończyć. Subskrybujcie, łapkujcie. Na razie i cześć!
No.